Cześć, siemano, witajcie z tej strony Biom. A to jest już powrót, kochani. Niestety pierwszy odcinek. Wyjaśnienie od razu. Save'a straciłem. Niestety nie wiem, jakim cudem nie, na pewno go nie usuwałem, tyle wam powiem. Straciłem save'a, wchodzę, patrzę, nie ma save'a przez Zonga, bo dużo zrobiłem między odcinkami. Naprawdę bardzo dużo. I chciałem też porobić parę innych rzeczy, ale no, niestety nie udało mi się, no i straciłem. Wszystko miałem tam dogonić, ale stwierdziłem, wiecie co, jak już zaczynamy, to zaczynamy od nowa. I znowu tamte odcinki zostały usunięte, więc seria całkiem od nowa zaczęta, więc witam was, to jest pierwszy odcinek z mojej serii solo na modach. Właściwie Biompacka, który za niedługo pewnie zostanie wypuszczony. A jeśli chcecie Biompacka, łapkujcie. Będzie to dla mnie znaczyło tyle, że po prostu jest bardzo tego chcecie, więc bez zbędnego gadania zaczynamy. O, jaki fajnego sobie zrobię tego Prince, znaczy shota. Tylko muszę sobie czekać chwilę. Dobra, teraz już jestem. Zrobimy sobie screena. Musiałem powłączać tamte. Ok, i mamy screena. I teraz się przełączamy. I niestety wpisałem sobie, żebym zaczynał nie na zimie. I niestety zaczynam na zimie, nieważne. Wiecie co, postawię... Wziąłem sobie skrzynkę bonusową, tylko niestety nie mam pojęcia, gdzie ona jest. To jest taki mały jakby minus. Ale gdzieś pewnie niedaleko. Tak się przyglądniemy tutaj. Gdzie jej nie widzę. To mnie przeraża. Dobra, wiecie co, mam to gdzieś. Trudno. Gramy na tych modach, co były wcześniej. Dla tych, co pewnie nie oglądali tej serii od początku, to jest tak: Timber Mod, Twilight Forest, Galactic, Industries, czy jakoś tak, ten IMC2, Optifine mam, Optifine'a nie mam. Trudno, to sobie go wgram. Chyba nie mam. O, nie mam raczej, dobra, nieważne. No i to jest chyba takich ważniejszych modów to tyle. No i chyba jeszcze, no i Mutant Creaturesy mam, których odcinek z drugi na pewno wam jeszcze pokażę. Jak będziecie bardzo chcieli, to piszcie w komentarzach albo na fanpage'u, to wam udostępnię, oczywiście na fanpage'u. Odcinek bardzo wkurzający dla mnie, dla was może być śmieszny, bo ja się wkurzałem. Nieważne. Dobra, i szukamy wyjścia z biomu zimowego. Na bagna lecimy, wiecie co tam widzę, kanion to jest jak na początki bardzo dobry, więc pewnie znajdę tą skrzynkę kiedyś. Dobra, lecimy, lecimy. Te niedźwiadki mnie drażnią. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakują. O, nie, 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 nie. Niedźwiadek.
Tu jest kanion, tak? Tu jest kanion, okej, ale to ja pójdę sobie jeszcze tutaj. Lilia wodna, nie wiem po co mi, ale ja wezmę. Na razie nie będę się daleko oddalał. Daleko oddalał, słowo maślane, nieważne. Zrobimy sobie to. Aha, mam tweak inventories. Nie. Inventories jakiś ten, co podsyła mi po prostu itemy i ile mam jeszcze do wykorzystania, nie? Na jakimś tam narzędziu. No i mam coś tego, coś w tym stylu. Włączę sobie magnes, ponieważ jest bardzo przydatny. I zrobimy sobie, wiecie co, zejdziemy sobie na dół tutaj jakoś. O tak, okej. I tutaj sobie jeszcze postaramy coś zrobić. Coś mi tam syczy nad uchem. No widzę już żelazo. Dobra, i na razie sobie postawimy. Albo wiecie co, nie będziemy się kopać tam głęboko. Tylko zrobimy sobie tutaj domek od razu przy wyjściu jakby. Tutaj, o. Taką norkę, wiecie, klitkę w sumie. Ci z hardpacka będą wiedzieli, o co mniej więcej chodzi. Bo teraz chcę wam powiedzieć, że zrobię sobie... Czy teraz? Chcę wam powiedzieć, że zrobię sobie tutaj taką farmę jakby podziemną. Z hardpacka, ci co oglądają pierwszy odcinek hardpacka, to będą wiedzieli. O, teraz jest godzina 16, ja go wypuściłem 15 chyba 30. Jest poniedziałek. Tak, od razu podkreślam, jest poniedziałek. Hardpacka nagrywałem w niedzielę. Tyle z ważniejszych chyba informacji, znaczy <laughs> z ważniejszych informacji, takich w sumie też lekko niepotrzebnych, no ale nieważne. Muszę się nauczyć, żeby nie rozmawiać o byle gównie. W ogóle za niedługo chcę wam też nagrać odcinek z World of Tank i World of Warplanes. Chcę wam pokazać różnicę między War Thunderem a World of Warplanes, bo jest naprawdę duża ta różnica. Co ja chciałem zrobić? A, kill off, okej. Wykopiemy sobie od razu. No i skrzynkę sobie zrobimy taką pierwszą, bo się przyda w sumie. A tu sobie postawimy, trudno. I idę sobie wykopać trzy te kamienie. Nie mam tutaj nic, nie mam tu, tutaj muszę sobie zrobić zejście. Wszystko powoli. Odcinki nie będą długie. Tak 20-15 minut. Ten będzie na pewno 15, bo będzie pewnie nudnawy. Więc nie widzę sensu, żeby był jakiś dłuższy. No to tak 15 minut ten i następne będą 20-25. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie odcinki, bo dla mnie naprawdę nie ma problemu. Bo z czasem do nagrywania mam problem, jeśli chodzi o szkołę, bo jak wychodzę na przykład o 15, ja wiecie, jak rodzice są w domu, to nie za bardzo chcę nagrywać, no bo to wiecie, lekko jeszcze. No tak, wiecie, po prostu nie chcę im też przeszkadzać, bo oni też po robocie zmęczeni i tak dalej, zresztą chyba wiecie, o co chodzi, macie rodziców, którzy pewnie pracują, więc nie muszę wam tego tłumaczyć.
Więc piszcie po prostu w komentarzach albo na fanpage'u. Od razu zapraszam do fanpage'a tych, których jeszcze tam nie ma. Bo jest bardzo, bardzo, bardzo fanpage fajnie zrobiony. Jest dwóch administratorów, mianowicie ja i mój kolega. Szukam kolejnych pewnie administratorów. Kiedyś zrobię TeamSpeaka dla was, żebyście mogli ze mną pogadać. GG macie w opisie. No i tyle, no takich jakbyście się chcieli ze mną skontaktować, to takie właśnie informacje już wam przekazałem. Więc w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o takie informacje kontaktowe. Ewentualnie możecie też na skrzynkę pisać, ale skrzynka to nie za bardzo. Nie chcę. No, ja na skrzynkę rzadko wchodzę, więc piszcie na GG, na GG jestem prawie na okrągło. A GG numer wam podam i nazwę. Nazwę się możecie domyślić, po prostu Biom. Ale to chyba tam trzeba numer? Nie wiem, ja dawno GG nie miałem. Nie korzystałem też długo z GG. Zrobimy sobie tak. Tutaj będzie po prostu ok. No tutaj taki mały ten kanionek, ale nieważne. Kontroluję ten czas, ponieważ wiem, że mój tata zaraz przyjdzie. A to chyba do 16 mogę spokojnie nagrywać. Dobra, nieważne. O, wykopimy sobie jeszcze węgiel, przepalimy sobie żelazo. Tutaj zbierzemy sobie. Słyszę bardzo groźne dźwięki, których się obawiam, niestety. Takie lekkie wysypki łapią znowu. Nie wiem dlaczego to jest Minecraft. Wiem, Minecraft i tak dalej. Ale trochę już jest przesady w tym. Żółwik. Dobra, nieważne. Przepalimy sobie te rzeczy od razu. Ja się tu przymuruję. Aha, zrobię sobie od razu pochodynki. Moment, bo się zaplątałem. Wy pewnie tego nie słyszycie, bo ja mam głośniej niż będzie na YouTubie pewnie, bo nie nagrywam Minecraft, znaczy muzyki z Minecrafta, jedynie dźwięki. Muzykę daję swoją, więc wiecie. Poza tym, co ja teraz tutaj mogę zrobić? Aha, rozświetlę sobie tutaj. Tutaj jest wyjście, to tak, żebym wiedział. Zrobię sobie łopatę. I zrobię sobie motykę od razu. Potrzebowałoby trzeciego żelaza, niestety nie mam. Trudno. Gdzie jest ta łopata moja? Tutaj jest, ok, to będziemy się kopać tutaj.
Nie wiem, czy jakbym sufit no właśnie. Nie za bardzo. Dobra, nieważne, będę na dwóch klockach, że na razie przeżyję. Ale mi to syczy chamsko tak nad uchem. Ściszę sobie trochę dźwięki. Wiecie co? Teraz się tutaj wkopię. Tutaj symetrycznie 3, 3, ok. Tutaj na wprost. Źle zrobiłem. Tak, ok. O Jezus. Ok, i teraz będzie na 4. Moment. Na 3, ok, tak, 3 i tak 3. Tutaj jest 3 już? Nie, jeszcze nie, dobra, tak. Ok, mniej więcej tyle. 4 na 4 mogłem zrobić w sumie. Ja bym sobie całą taką farmę zrobił, ale nie potrzebuję na razie dużej tej farmy. W ogóle za niedługo, albo nie będę wam mówił, bo trochę to bez sensu będzie, jak wam powiem. Więc oczekujcie pewnego odcinka takiego fajnego, jednego pewnie, albo paru, więc oczekujcie ich naprawdę. Jest warto. Nie powiem, że nie. Tak, i tutaj sobie dwie damy. I tutaj będzie tak. Tu będzie woda. A tutaj zaoramy sobie pola. O, tutaj znalazłem jeszcze jakąś orę. Łore, łore, panie pole. Nieważne, nie słuchajcie mnie. Tutaj sobie. Jezus, ile tu jest. Okej, tutaj sobie tak zrobimy dużo ziemi. A to w sumie możemy sobie tak zrobić. O, okej. Zaraz by się przydało jakoś tu wodę skombinować. Akurat się noc zrobiła. Teraz te drzwiczki zrobię, w sumie przydadzą się. Bo i tak tu chwilę pomieszkamy. A skoro się noc zrobiła, to ja nie wiem, jaki mam poziom pokojowy. No okej, dobra, niech będzie łatwy na początek, bo wiecie, jak to było z tymi mutantami i tak dalej. Dla tych, co nie wiedzą, to zapraszam na fanpage'a, bo tam będzie wszystko, będzie odcinek. A ja teraz czekam i... Kto tam się leje na górze? Ty, czekajcie na chwilę, bo to się tam leje na górze, ja chcę wiedzieć. Może pójdziemy zapolować, co wy na to? Bo w sumie takie siedzenie w tym to jest bez sensu. To sobie zostawię. To wszystko odłożę. Muszę sobie zrobić jeszcze siekiery, nie mam z czego siekiery zrobić. Dobra, wydobędę sobie.
Zetnę sobie jedną kostkę drzewa. Jakby... Boże, jakie te dźwięki są straszne. A to jest tylko krokodyl, nie? I mam takie wysypki, znaczy wysypki FPS-u, takie chamskie. Mam 20, 5 i nagle mam potem 30 i mam takie skoki straszne. Nic mi się w tle nie robi, nie wiem dlaczego. Dobra, nieważne. Tak, okej. I pójdziemy sobie zapolować. Nie trudno. Najwyżej zginiemy. Może sobie waypointa zostawię, może będzie prościej. Mam lagi. Dlaczego mam lagi? Dom, niech będzie dom. Tam widzę mutanta. Jezus, jak się wystraszyłem. O Boże, słyszałem go za plecami, a i tak wiedziałem, że... O, ale mnie wystraszył. Gnój jeden. Nie! Nie, nie chcę tego mutanta. Nie, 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 nie. To ja... Czuję, że jest po mnie. Ale mi domku jakoś nie poniszczyli, bo nie chcę tego. Przynajmniej trochę jedzenia sobie zdobyłem. 3 mutant creepery, nie wierzę, nie, ja idę do domku. Dobra, kochani, to będzie krótki odcinek, już 14 minut. Nie będę tego przedłużał, bo widzicie, co tam się na górze dzieje, ja nawet to zablokuję, tak. Więc zapraszam was do opisu. W opisie jest wszystko, naprawdę wypisane, kontakty ze mną i tak dalej, i tak dalej. No i zapraszam was do łapkowania tego filmika, do subskrybowania mojego kanału, no i do komentowania. Z mojej strony tyle, więc żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.